Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony Świętokrzyskiemu Parkowi Narodowemu. Jest to jeden z najstarszych parków narodowych, trzeci park pod względem wieku. Powstał w 1950 roku po Pienińskim i Białowieskim Parku Narodowym. Jest to park obejmujący głównie teren górski Gór Świętokrzyskich z dwoma największymi szczytami tych gór, czyli Łysicą o wysokości 614 metrów nad poziomem morza i Łysą Górą o wysokości 595 metrów nad poziomem morza. Najbardziej znane miejscowości w tym parku to Święta Katarzyna, gdzie jest podejście na Łysicę. Do tego mamy Nową Słupię, gdzie podchodzimy pod Łysą Górę i Hutę Szklaną bodajże, gdzie podchodzimy również pod Łysą Górę od strony Kielc. Cechą charakterystyczną Świętokrzyskiego Parku Narodowego jest to, że szczyty po prostu Łysicy, jak i Łysej Góry są charakterystyczne, ponieważ nie ma tam jakby litych skał, tylko są takie jakby gołoborza, czyli jakby kamienne, grube głazy, które tworzą taką jakby przestrzeń bez drzew. I jest to charakterystyczne, właśnie to gołoborze jest charakterystyczne dla Gór Świętokrzyskich, jest to cecha charakterystyczna tego właśnie Parku Narodowego. W miejscowości Huta Szklana znajduje się muzeum. Jest to muzeum, jest to osada średniowieczna, przedstawiająca po prostu budynki i budowle z okresu późnego średniowiecza, można tak powiedzieć, tak osadnictwa na terenie po prostu tych ziem. Jest to okres od XII do XIV wieku.
W tej osadzie, oprócz oczywiście jakby obiektów sakralnych związanych jakby z pogaństwem, tak, kiedy jeszcze nie było chrześcijaństwa, są tutaj po prostu różne obiekty związane z kultem pogańskim. Do tego mamy obiekty związane z działalnością człowieka, czyli jakieś warsztaty tkackie, jakieś domy rzemieślników, garncarzy, kowala. Obok po prostu tej osady istnieje również współczesna karczma, gdzie można zjeść dobre jedzenie, jakieś regionalne piwa wypić. Można tam po prostu też zjeść lokalne jakby dania świętokrzyskie. Chociaż to raczej można powiedzieć, że są dania polskie, tak? Tam nie ma jakichś świętokrzyskich. Świętokrzyskie nie wyróżnia się jakoś szczególnie względem pozostałej części Polski, jeśli chodzi o dania. Dodatkowo w Nowej Słupi, oprócz wejścia do Świętokrzyskiego Parku Narodowego, istnieje Muzeum Starożytnego Hutnictwa Świętokrzyskiego. Muzeum to, jak sama nazwa wskazuje, poświęcone zostało hutnictwu, które kiedyś było bardzo powszechne na terenie ziemi świętokrzyskiej. Istniało wiele zakładów hutniczych wszelkiego rodzaju. Ponadto obok tego muzeum istnieje druga starożytna osada, ale trochę wcześniejsza niż ta w Hucie Szklanej, czyli tu nie mówimy tutaj o osadzie średniowiecznej, ale o osadzie starożytnej z epoki żelaza. Do tego mamy też Centrum Kulturowo-Archeologiczne, gdzie po prostu mamy wystawę różnych rodzajów kamieni, głazów, minerałów. To wszystko zostało odnowione, powstał nowy budynek, bardzo elegancki i zachęca to wszystko po prostu do zwiedzania. Także jeśli ktoś będzie po prostu w Nowej Słupi, to warto to muzeum odwiedzić. Prezentuje się bardzo nowocześnie i elegancko.